Kamienice dekorują Śródmieście, one wabią swoim urokiem i myślę, że przechodnie nie pozostają obojętni. W Szczecinie zajmują mnie kamienice i rzemiosło. To są moje miłości równorzędne. Miasto sprezentowaliśmy trasę spacerową pomiędzy śródmiejskimi kamienicami. One zostały wybrane ze względu na swoich lokatorów, postaci o intrygujących, ciekawych życiorysach, które należy kojarzyć i z przedwojennym niemieckim Szettinem, i z miastem powojennym o polskim statusie. Zerkam na kamienicę uważnie, ale też przy okazji odwiedzam stare zakłady rzemieślnicze. W ramach projektu Usługi dla Ludności dokumentuję tę historię na różne sposoby. Podziwiam mistrzów rzemiosła za ich fach, za to, że cenią reputację zakładu i mają ogromny szacunek wobec klienta. To duża radość, że możemy pokazać we Wrocławiu, czym Szczecin stoi, a bez wątpienia stoi kamienicami i wielowątkową kulturą też stoi.